Ideas? And he said, yeah, but for what? Uh, well, I said, to expand the uh, imaginations and fantasies of little children. Yeah, to this three-fingered son of a bitch who has no soul, for Christ's sake. Mickey Mouse doesn't have a fucking soul. Especially his hands. I think he has three fingers.
Pewnego wiosennego dnia był angielski i panna Gradis siedziała na ławce przodem do nas.
Handing power over beings, human beings, was in the hands of this three-fingered ghoulish creature who taught me nothing whatsoever that expressed nothing real, totally absurd, and not even good, not even he was a Mickey Mouse.
Spódnicę zadarła wysoko jak nigdy. Było strasznie, pięknie, cudownie i świńsko. Ale łódki, ale uda. Ocieraliśmy się o czary. Coś nieprawdopodobnego. Glaca siedział w rzędzie obok. Wychylił się z ławki i zaczął szturchać mnie palcem w nogę.
But I said, well, what about Walt Disney?
Ona bija, ona bije wszystkie rekordy.
He was, he was a crazy sort of a guy. He was eccentric.
Patrz, patrz.
He was a genius. He was amazing. He was a visionary.
Rany boskie, powiedziałem, zamknij się, bo jeszcze spuści kieckę.
Yeah, that was Walt Disney. Yeah, but what? Well, I said, to expand the uh, imaginations and fantasies of little children.
Glaca cofnął rękę, a ja czekałem, co będzie. Na szczęście nie spłoszyliśmy panny Gradis.
Yeah, three-fingered son of a bitch who has no soul, for Christ's sake.
Siedziała w spódnicy zadartej tak wysoko jak nigdy przedtem.
Mickey Mouse doesn't have a fucking soul.
Był to niezapomniany dzień. Wszystkim stało, wszystkim co do jednego.
In that time, I met him at a public meeting held out at the Troubadour.
Panna Gradis coś tam mówiła, ale jestem pewien, że żaden chłopak nie słyszał z tego ani słowa.
I was still doing all this research at midnight, so I had no intention of becoming a friend of anything.
Za to dziewczyny obracały się w ławkach i patrzyły po sobie, jakby mówiły: ta zdzira za, za daleko się posuwa.
So I just sort of involved by friendship, and somebody he'd call on the phone, and he'd talk to me about and got more and more involved.
Ale panna Gradis nie mogła posunąć się za daleko.
And and then I came and research, and finally he, uh, his research was complete.
Wydawało nam się, że tam na końcu ma już nawet nie pizdę, tylko coś jeszcze lepszego. Ach, te nogi. Słońce zajrzało przez okno i zalało jej łydki i uda, zagrało na opiętym jedwabiu.
And I didn't.
Spódnicę miała tak podkasaną, tak wysoko zadartą.
Beautiful. Yeah, and so he kept
Wręcz się modliliśmy, żeby nam choćby mignęły jej majtki, żeby pokazała jeszcze chociaż odrobinę.
doing a documentary on Hank, researching him over a period of several months, coming in and hours after hours after hours, standing inside and outside.
O Jezu! Czuliśmy się, jakby świat się kończył i na nowo zaczynał. I znów kończył. Wszystko było prawdziwe, a zarazem nierzeczywiste.
One night he was interviewing Hank, and it had been a long day, and Hank had had three or four or five or six bottles of wine, and he was getting a little belligerent.
Słońce, uda, jedwab, taki gładki, ciepły, kuszący.
My guts.
W klasie aż pulsowało. Mąciło nam się w oczach. Potem jakoś odzyskiwaliśmy wzrok, a panna Gradis wciąż siedziała jakby nigdy nic i normalnie mówiła.
You can, can squeeze myself clouds in the sky.
Udawała, że nic specjalnego się nie dzieje i właśnie dlatego było tak fajnie i strasznie.
I'll sit do it for I don't take it anymore. I'll just get up, walk up the stairs, and I'd listen to him ranting and certain notes, sometimes
Popatrzyłem na blat swojej ławki. Słoje drewna były wyraźne jak nigdy, jakby każdy stał się kroplą wirującego płynu.
it was
Zaraz potem spojrzałem na łydki i uda panny Gradis.
I think I found a kind of calm.
Byłem zły na siebie, że przez chwilę patrzyłem gdzie indziej i może coś przegapiłem.
I went to a lot of the psychological treasure That had been on him
Wtem rozległ się jakiś dziwny odgłos.
and the atmosphere. He knew that he
Sprawcą był Richard White.
and that he
Siedział na ostatniej ławce. Miał ogromne uszy i grube wargi, potworne, jakby nabrzmiałe.
felt that way about himself in the past, years or in his mid-years.
I bardzo dużą głowę. W prawie bezbarwnych oczach nie było widać cienia inteligencji, ani zainteresowania czymkolwiek.
I think he found a kind of comfort when he became I don't know, took away a lot psychological pressure
Stopy też miał wielkie, a usta wiecznie rozdziawione. Mówił w sposób urywany, niepewnie, robiąc długie pauzy między słowami.
so many he didn't He knew that he the cause of
Nie można nawet powiedzieć, że był mięczakiem.
and that he could
Po prostu nikt się do niego nie odzywał. Nikt nie wiedział, skąd White wziął się w naszej szkole.
and um, I don't think he felt that way about himself in the past.
Wyglądało na to, że zapomniano mu wmontować jakąś ważną śrubkę. Ubierał się schludnie, ale koszula zawsze wyłaziła mu ze spodni.
We were just sitting there
I tu i ówdzie brakowało guzików. Richard White.
a little bit and just looking around him.
Wiadomo było tylko, że gdzieś tam mieszka i że codziennie przychodzi stamtąd do szkoły.
I was sort of seeing in front of me. And I had been looking over on the other side of his desk and reading his letter, and, and uh,
Richard White walił konia, składając hołd udom i łydkom panny Gradis.
that there were um,
Czyli w końcu jednak się załamał.
um,
A może w ogóle nie rozumiał, na czym polega życie społeczne.
puffs, like
Słyszeliśmy, jak łomocze. Panna Gradis też to słyszała, no i dziewczyny.
little puffs.
Wszyscy wiedzieliśmy, co on tam robi pod ławką.
We instantly realized that this was a
Był widać kurewsko tępy, skoro nie miał nawet rozumu, żeby się brandzlować po cichu.
in, in, in second principle I got up into his face and the whole thing, and uh, that happened a few
Coraz bardziej się napalał, coraz głośniej dudnił zaciśniętą pięścią o spód ławki. Patrzyliśmy na pannę Gradis.
and then he left, and
Co zrobi? Z wahaniem rozejrzała się po klasie. Uśmiechnęła się, opanowana jak zawsze, i znów zaczęła mówić. Tak. Richard White był jednym z nielicznych, do których w ogóle się nie odzywaliśmy. Właściwie to nawet się go baliśmy.
became
Kogoś takiego jak on nie można było sprać na miazgę.
transparent and serene.
Nikomu to nie poprawiło humoru.
Every, every scar, tension, everything completely relaxed.
Staraliśmy się po prostu trzymać od niego jak najdalej. Nikt nie miał ochoty patrzeć na te grube wargi, rozlazłe i wywinięte, podobne do paszczy zmaltretowanej żaby.
And there was an utter tranquility that pervaded everything at that point.
Richarda White'a wszyscy omijali, bo nie było sposobu, żeby z nim wygrać.
And It is gentle.
Czekaliśmy tak bez końca.
And so
A panna Gradis przez cały czas porównywała kulturę angielską z amerykańską.
and um,
Czekaliśmy, a Richard White robił swoje.
he has a smooth
Łomotał pięścią o spód ławki.
and
Dziewczynki spoglądały po sobie, a myśmy myśleli, dlaczego ten dupek jest z nami w jednej klasie?
smooth and soft.
Przecież wszystko popsuje. Przez jednego dupka panna Gradis raz na zawsze schowa nogi pod spódnicę. I nagle wszystko się skończyło. Richard przestał łomotać, po prostu zrobił swoje. Wyglądał tak samo jak przedtem. Spuścił się w garść czy na spodnie. Zadzwonił dzwonek. Było po angielskim.